Gdyby to była jakaś licytacja, to pijany kierowca Opla pewnie byłby w ścisłej czołówce. Ale chodzi tutaj o niemalże dramatyczną sytuację na drodze. Ale zacznijmy od tego, co się stało nie z kierowcą Opla, a z pijanym woźnicą. Do zdarzeń doszło na Rzeszowszczyźnie i tamtejsi policjanci mieli w czwartek pełne ręce roboty. Najpierw zostali wezwani do pięćdziesięcioośmiolatka, który leżał w przydrożnym rowie. Kiedy dojechali na miejsce, okazało się, że to pijany woźnica, który w wydychanym powietrzu miał ponad dwa promile alkoholu. Udzielona mu została pierwsza pomoc medyczna, a sprawę dalej będzie wyjaśniała policja. Zwierzę, któremu na szczęście nic się nie stało, samo wróciło do gospodarstwa. O większym szczęściu albo pechu, zależy jak do sprawy podejść, może mówić sześćdziesięciotrzyletni mieszkaniec innej miejscowości na Rzeszowszczyźnie. To kierowca Opla, który zjechał swoim samochodem do rowu. Udało mu się z niego wyjść, ale zasnął w przydrożnym rowie. I tak znaleźli go tamtejsi policjanci. Okazało się, że sześćdziesięciotrzylatek nie miał prawa jazdy, miał sądowy zakaz prowadzenia samochodu, a mało tego, jego wiekowy już Opel Vectra B nie miał ważnych badań technicznych. Ale najciekawszą informacją jest fakt, że mężczyzna był kompletnie pijany. Został przewieziony do szpitala, gdzie pobrano mu krew do badań, a to badanie wykazało, że miał w niej ponad siedem promili alkoholu. Sprawę wyjaśnia policja. Mężczyzna na pewno za to odpowie.